I ze wskazaniami Ewangelii.
Tu się jeszcze powołują na katechizm Kościoła katolickiego, który mówi, że ważniejsze jest sumienie niż przepisy władz.
Odmowa posłuszeństwa władzom cywilnym, gdy ich wymagania są sprzeczne z wymaganiami prawa sumienia, prawego sumienia, znajduje swoje uzasadnienie w rozróżnieniu między służbą Bogu a służbą wspólnocie politycznej.
No więc tu się przeciąga, prawda? Przeciąga się
Oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga.
te, o, proszę bardzo, dobrze mówi.
Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi.
No, więc przeciąga się nieco to zgromadzenie na wieki wieków.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Amen.
Amen.
No, więc proszę Państwa, tu są różne wystąpienia, różne tematy, więc zobaczymy.
Słuchajcie, kochani, od ponad mojego 20-letniego stażu walki z tym systemem opresyjnym na różnych odcinkach, nigdy nie przypuszczałem, że będę współorganizował manifestację, w której wolni ludzie będą domagali się swobodnego oddechu.
Tu chyba ten główny organizator. No właśnie, swobodnego oddechu. Właśnie.
Chcemy oddychać! Chcemy oddychać!
No, to już nie będę więcej, bo wiem, że tutaj sporo tego jeszcze może potrwać, a komórki mi się zapełniły. To do następnego spotkania. Amen.